Przejdźmy teraz do losowania rocznika starszego, czyli rocznik dwa tysiące dwa, który swój turniej będzie rozgrywał dzień po młodszej kategorii, czyli w niedzielę trzynastego stycznia, także na hali C R S-u w Zielonej Górze. Tradycyjnie, jak na wzór pierwszego losowania, w koszyczkach są w pierwszej kolejności zespoły gospodarzy, czyli U K P jeden, U K P dwa i tylko i wyłącznie w drugim koszyku przynależności do grupy albo A, albo B. Pozwolimy sobie rozlosować gospodarzy, tak żeby rozdzielić obie ekipy zielonogórskie od siebie. Gospodarze U K P dwa trafiają do grupy A jeden i U K P dwa, U K P jeden, przepraszam, trafia do grupy B jeden. Sprawdźmy. Tak jest, grupa B jeden. Teraz dokoptujemy pozostałe zaproszone zespoły do koszyków. Dokoptujemy także przynależności grupowe i rozpoczniemy dalszą część losowania. Zespół Akademii Piłkarskiej Chemik Gorzów trafia do grupy A trzy. Zespół z Dolnego Śląska Gryf Świdnica trafia do grupy B dwa. Kolejny zespół to Błękitni Stargard Szczeciński i zespół z zachodniopomorskiego województwa trafia do grupy A pięć.
Ekipa Akademii Piłkarskiej Falubaz będzie swoje mecze eliminacyjne rozgrywała w grupie B trzy. Cztery zespoły do rozlosowania. Jednym z nich jest Dolnośląska Lechia Dzierżoniów i Lechia Dzierżoniów swoje mecze rozgrywać będzie w grupie B cztery. Reprezentanci ekstraligowego Śląska Wrocław i młodzi adepci szkółki z Wrocławia swoje mecze rozgrywać będą w grupie A cztery. Salo Szczecin i Salo Szczecin trafia do grupy B pięć. I ostatni zespół Team Chrobrego Głogów i Team Chrobrego Głogów trafia do grupy A dwa. Tak wyglądają rozlosowane grupy naszego drugiego ogólnopolskiego turnieju U K P Cup dwa tysiące trzynaście. Tak jak wspomniałem na wstępie losowania, dzień wcześniej, w sobotę, rywalizować będą chłopcy z rocznika dwa tysiące trzeciego. Dzień później, w niedzielę, będziemy mieli rywalizację chłopców w kategorii rocznika dwa tysiące dwa. Jeszcze raz z tego miejsca chciałbym Państwu podziękować za uwagę i jednocześnie zaprosić na wspaniałe emocje piłkarskie w wykonaniu najmłodszych adeptów piłki nożnej już za tydzień w hali Centrum Sportowo-Rekreacyjnego przy ulicy Sulechowskiej w Zielonej Górze.